Siema, siema, to youtuber, pozdrawiam. Subskrybujcie, lajkujcie, klikajcie dzwonki, lecę z nową piosenką. Śpiewam Gang Albanii, śpiewam piosenkę po Gang Albanii z Gang Albanii popisem Monster Dirty Down, tekstem najlepsze. Dirty Down teraz zaśpiewam. Więc lecę, oto youtuber.
Tylko nie mówcie, że zabiłem Michaela Jacksona drugi raz.
Mówcie, że zabiłem Michaela Jacksona. Dobra, więc lecę. Spoglądam na twoją twarz i wiem, że brudny ma styl. Na szyi wisi ci smycz plastikowej VIP. Nie, nie, nieważne, że jak chcę stać gwiazdą, lecz mówię mu ziomka patrz, jej nie, nie jest niewiele wstyd. Mówi, że w domu na nią nie czeka nikt. Złotą obrożką na palcu dalej wciska mi kit. Mówi, że kocha mój styl i mój ostatni hit. Mówi, obciągnę ci tak, że rano będzie ci wstyd. Bruna Tariana. Au. Bruna Tariana. Au.
Pamiętajcie, muzyka to tylko zabawka. Jak będę miał ochotę, zawiduję.
Te mój do tanga. Kolejny koncert, jak zawsze wysoki lot. Mamy tu w chuj narkotyków i uderzamy na skos. Bruna Tariana się czai na mnie jak drapieżny kot. She said, I think you freaky, but I like you, like you. Mówię, mam już dość, naprawdę chce mi się spać. Naprawdę padam na ryj i strasznie męczy mnie kac. Bardzo cię proszę, ziom, zawijaj Darianę stąd. Nie obudzisz mnie tym i najdroższy sok, kok, Jana. Bruna Tariana, Popek Monster Dirty Dance. Subskrybujcie, lajkujcie. Bruna Tariana. 100 subów i robię kolejną 100 subskrypcji i będzie lepszy kanał. Bruna, będzie przy 100 subskrypcji, będzie zajebisty filmik. Więc wbijcie 100 subskrypcji.
Wracam do domu, wszystkiego kurwa mam dość. Dziękuję Bogu, że tak skończyła się noc. Na następnym koncercie na pewno zobaczę ją. Dariana, członek grupy, przychodzi na każde show. Dzirana cieszy swą dupą, idiotka nie kuma nic, że jest największym kurwą w loży VLP. Napisałem szesnastki, Mateo zrobił ten beat. Ten kawałek o tobie to będzie największy hit. Brunatariana, au. Brunatariana, au. Brunatariana, au. Brunatariana, au. Tylko nie mówcie, że zabiłem Michaela Jacksona. O! Himkeszkę w meszkę, simszesz, remere, chociaż daj. Budzę się rano w albańskim raju, choć niektórym kopci film.
Niektórym kopci kończy stąd, Rano o wiem, robi to się nawzajem Co tu robi kurwa Poseidon?
Baba z harmonią, rynki naprawdę kroją. Furani z Albanii, Popek wygrałem w karty w swoim kraju.
Tego Popek wygrał karty, to pierwsza dama naszego kraju. Wjechała w bikini i zbiera opłaty. Po krótkim wstępie i jej występie wzrokiem szukam czegoś, żeby zatkać nos. Bałkański towar czesze tak mocno, że na całym ciele nam się jeży włos.
Czekajcie, zaśpiewam jeszcze jedną. Himkaszkę w meszkę, szeremere, chociaż daje.
Budzę się rano w albańskim raju, choć niektórym
Czekajcie chwilę. Himkaszkę w meszkę. No. Pył. Gang Albanii blachary spróbujemy. Jebać te blachary, co się nie chcą jebać. Czasem trochę tych kurwa im mi żal. Jebać blachary, co się czasem nie chcą jebać.
jebać, trochę mi żal.
Czasem trochę tych kurwy mi żal.
Czy się nie masz, jebać ten dziwki, ram pam pam.
A wy zawsze w świecie mnie dziwki ram pam pam.
Razem z moimi braćmi najebam się wódką na tęczy szkli. Czego się kurwa tak na mnie gapisz, jebać blachary, ty głupi ryj.
Dziwki tak.
Patrzę na twoją brzydką mordę i od razu wiem, czego ty kurwa chcesz.
Chcesz.
Puszkę rozmieniasz, tutaj nad ranem moją żoną i dostaniesz, przecież dobrze o tym wiesz. Jebać na homo, ty głupi ryj i nad ranem dać im tylko na taksówkę. Dalej po skokach, raz, dwa, trzy, zabierz oczy w tą brzydką kurwę. Myślę o chuju przez cały dzień i brudnymi paluchami se przebić cipie. Co chodzisz po głowie, już dobrze wiem, gotuję przez wyjście porządnie cipę. Na dole w aucie czeka chłopak.
Prawdziwych dam. O, spróbujemy to. Spróbujemy dla prawdziwych dam, dla prawdziwych kobiet, dla tych szmat, co stoją za rogiem, to piosenka was Gang Albanii.
Dla prawdziwych dam, prawdziwych kobiet, dla tych szmat, co stoją za rogiem. Tą piosenką was pozdrawiam wielkim poważaniem, Gang z Albanii. Dla prawdziwych dam, dla prawdziwych kobiet, a nie dla tych szmat, co stoją za rogiem. Tą piosenką was pozdrawiamy z wielkim poważaniem, Gang z Albanii. Kochamy was, dziewczyny, i piszemy dla was numer. Jak miłosny list, gorący pocałunek. Stawiamy wam tu pomnik w postaci kawałka. Prezent na Dzień Kobiet, nasza szczera gadka. Dobre dziewczyny, trzymajcie fason, głowa do góry, kochamy was za to, jest dokładnie jak w tej piosence, tylko wal pasem bije serce. Dziewczyny z całego świata, Popek, Borixon i Alibaba, przesyłamy pozdrowienia dla każdej matki. Życzy powodzenia wam Gang z Albanii. Prawdziwa dama to twoja mama, to twoja mama, to twoja mama, szanują dziecia do końca świata, do końca świata, do końca świata. Prawdziwa dama to twoja mama, to twoja mama, to twoja mama, szanują dziecia do końca świata, do końca świata, do końca świata. Ile już było takich numerów o dziwkach, burdelach, jebać ten szlam. Nastąpił koniec jebanego ścierwa, to jest kawałek dla prawdziwych dam. Kochamy was te kobiety, nie ziomkami palić. Koronę ze złota w każdej kurwie.
Rozpoznasz od razu po gadce, pali papierosa Zapomniała nakarmić trójkę.
Z ziomkami pod blokiem.